Jedna osoba, która pani?
Pani Carmen! Pani Carmen!
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Marta Moraczewska-Szenfeld.
To bardzo
Ja też nie jestem stąd. Przyjechałam tutaj specjalnie na tą radę z Warszawy. Natomiast tu są moje korzenie. Stąd wychodzą moi pradziadkowie, moi dziadkowie i z tą ziemią jestem związana od wielu lat. Tu są moi przyjaciele, tu są moi znajomi, którzy od 2 lat co najmniej próbują wojować z tym wszystkim. Chciałam Państwu powiedzieć tylko taką rzecz. Państwo w tej chwili podjęliście decyzję, że sprzeciwiacie się tej budowie fermy. Podjęliście bardzo słuszną decyzję. Podjęliście decyzję, że przystępujecie do sporządzenia planów zagospodarowania, a w zasadzie upoważniacie, nie upoważniacie, w sumie upoważniacie pana wójta do dysponowania tym, kiedy to nastąpi. Proszę Państwa, z punktu widzenia prawnego sprawa wygląda w ten sposób, że w obecnym stanie prawnym regulacje dotyczące ocen oddziaływania na środowisko w zasadzie wykluczają jakikolwiek wpływ społeczności lokalnych na decyzje, jakie są. Po uzyskaniu tych decyzji rozpoczynają się kolejne etapy, czyli warunki zabudowy, potem pozwolenie na budowę. W tej chwili sytuacja wygląda w ten sposób. Inwestor ma w 2018 roku wydaną jedną decyzję środowiskową. Druga decyzja jest w tej chwili procedowana na rozbudowę fermy. Burmistrz wydał negatywną opinię, znaczy negatywną decyzję, nie uzgodnił tych warunków. W tej chwili jest sytuacja taka, że SKO to uchyliło tą decyzję. Najprawdopodobniej sprawa będzie procedowana dalej. Równolegle toczy się postępowanie w sprawie warunków zabudowy. Jeżeli Państwo naprawdę chcecie zrobić ten plan zagospodarowania przestrzennego, to od momentu przystąpienia do sporządzenia planu zagospodarowania przestrzennego, od momentu, kiedy Państwo podejmiecie taką uchwałę, macie 9 miesięcy zawieszone postępowanie w sprawie warunków zabudowy. Jeżeli nie zdążycie tego zrobić w tym momencie, to już koniec. Nie będzie odwrotu. Te kurniki tutaj powstaną. Czy wy wiecie, jakie to są odległości? Kto z Państwa radnych zadał sobie tyle trudu, żeby przeczytać te 400 stron dokumentacji dotyczącej tej? Kto z Państwa z radnych był w Urzędzie Miejskim w Szydłowcu i to sprawdził? Kto z Państwa z radnych na ten temat coś wie? Czy Państwo sobie zdajecie sprawę z tego, że to będzie 1495,65 sztuk, przepraszam, 1 495 000 i 65 sztuk drobiu w jednym cyklu, 7 do 9 cykli, 13,5 miliona kurczaków rocznie. Czy wy macie świadomość, że te kurczaki stąd będą wywożone pod waszymi oknami tylko nocą? Czy wy wiecie, że ferma zużyje ponad 300 tysięcy metrów sześciennych wody? Cała gmina zużywa około 100, 120.
W tej chwili są problemy z wodą, prawda? Są problemy z wodą. Od tego roku czy od następnego. Czy wy wiecie, że na tym samym pokładach wodonośnych są zrobione te dwa ujęcia, ujęcie wasze i ujęcie inwestora? Czy wy macie świadomość tego, że w czasie robienia dokumentacji hydrogeologicznej nikt nie przeprowadził badań, bo gmina się tłumaczy, gmina się, jest w dokumentacji informacja, że niestety pracownicy nie byli w stanie usunąć obudowy. W związku z powyższym nie była sprawdzona ta sprawa, czy jest ta korelacja między tymi ujęciami, czy nie. Czy Państwo to wiecie? Czy to zostanie sprawdzone jeszcze dalej? Czy Państwo mieliście okazję się nad tym pochylić? Sądzę, że tak, minęło parę lat. Jesteście radnymi, w związku z powyższym macie prawo do tego, żeby zadawać głośno pytania i musicie mieć świadomość, że jeżeli do tego czasu nie uda Wam się zrobić tej uchwały, to już niestety nie będziecie mogli tego zablokować. Ustawa w ten sposób konstruuje prawa inwestora, że w zasadzie wydaje się decyzję związaną, czyli opartą na konkretnych przesłankach ustawowych. I nawet próby podważenia tego są potem naprawdę bardzo trudne. Pamiętajcie, że my mamy też dysproporcje. Tu mamy Goliata, który chce budować 40 ferm na ziemi radomskiej. Tu mamy Goliata, który ma ogromną ubojnię. Czy Państwo macie świadomość, że ta ubojnia dziennie będzie ubijała 350 tysięcy kurcząt? Czy Państwo macie świadomość, jak żyją ludzie w Kłanowie? Ja wiem, bo ja rozmawiałam z radnymi. Wiem, bo byłam u wójta. I wiem, jak oni tam żyją. W tej chwili wójt mi powiedział tak: proszę pani, my po 5 latach żeśmy przegrali. Stawiają kolejne 7 kurników. Ci ludzie już nie mają jak tam żyć. Czy wiecie, co się dzieje w Młodyniach Dolnych? Tam ludzie mają tunele. 100 metrów od domu są domy młodych ludzi. W tych tunelach nie da się w tej chwili pracować. Tam ludzie mdleją, bo jak cały ten smród tam wchodzi, to nie są w stanie funkcjonować. I Państwo musicie mieć informacje, żeby podejmować świadome decyzje. Co z tym zrobicie, to jest wasza sprawa. Ja tu mieszkać nie będę. Natomiast szkoda mi ludzi, których naprawdę tutaj cenię, bo tutaj są porządni ludzie. Dziękuję bardzo.
Zamykam sprawy różne, zamykam sesję Rady.